Kopalnia węgla kamiennego Wujek położona jest w południowej części Katowic na terenie dzielnicy Brynów. Tu od 1899 roku wydobywa się wysokiej jakości węgiel kamienny. Eksploatację prowadzi się na dwóch poziomach wydobywczych na obszarze 8 km2. W ciągu kilkudziesięciu lat kopalnia przeszła szereg głębokich przeobrażeń, charakteryzujących się rozmachem prac budowlanych i wzrostem wydobycia, których konsekwencją jest jej obecny, zharmonizowany z przemianami w kraju dynamiczny rozwój. Pola górnicze dzisiejszej kopalni powstały jeszcze pod koniec XVII wieku. Przechodziły one z rąk do rąk, kupowane przez gwarectwa i przez drobnych właścicieli. Z dokumentów archiwalnych wynika, iż w maju 1842 roku zatwierdzony został w Berlinie akt nadania pola górniczego Oheim, czyli Wujek. W połowie lat 90. po wywierceniu poszukiwawczego otworu wiertniczego do głębokości 750 metrów ujawniono obecność wielkiego węgla. Od tego czasu konsekwentnie wykupywano ziemię z rąk miejscowych chłopów, by 4 marca 1899 roku połączyć 6 zakładów górniczych w jedną kopalnię gwarecką Oheim. Pierwsze 50 ton węgla wydobyto w kopalni Wujek 7 listopada 1900 roku na głębokości 63 metrów z pokładu o grubości około 1 metra. Wraz z powrotem Górnego Śląska do macierzy rozpoczął się nowy okres rozwoju kopalni, zapoczątkowany zmianą nazwy w 1922 roku z Oheim na Wujek.
W najnowszej historii kopalni wpisana została tragiczna karta. Gdy 13 grudnia 1981 roku na obszarze całego kraju wprowadzono stan wojenny, załoga kopalni Wujek, podobnie jak i większość zakładów na Śląsku, zorganizowała strajk okupacyjny, żądając m.in. uwolnienia działaczy Solidarności. 16 grudnia siły porządkowe wojska i milicji przystąpiły do usuwania strajkujących z terenu kopalni. Padły strzały, wskutek których 9 górników poniosło śmierć. Symboliczny krzyż stojący przy bramie wjazdowej do kopalni upamiętnia to tragiczne wydarzenie sprzed kilkunastu lat. Lata 90. w kopalni Wujek to okres, gdy średnie wydobycie węgla kształtuje się na poziomie ponad 9000 ton na dobę. Eksploatacja prowadzona jest na dwóch poziomach wydobywczych, 613 i 680 metrów. Powierzchnia obszaru górniczego wynosi prawie 8 km2. Stan zasobów przewidywanych do wydobycia określa się na ponad 66 milionów ton. Zdolność produkcyjna frontu eksploatacyjnego oraz wszelkie ogniwa technologiczne mają zdolność produkcyjną umożliwiającą wydobywanie ponad 2 milionów ton rocznie. Od kilkunastu lat w całej działalności inwestycyjnej kładzie się nacisk na uruchomienie najnowocześniejszych maszyn i urządzeń górniczych na wszystkich niemal stanowiskach pracy kopalni Wujek. Między innymi pojawiły się tak zwane kolejki spągowe do transportu materiałów, które służą również do przewożenia górników w rejonach oddziałów.
W procesie wydobywczym stosuje się powszechnie kompleksową mechanizację, to jest obudowy zmechanizowane w ścianach zawałowych i podsadzkowych oraz kombajny ścianowe. Następuje dalsza mechanizacja prac przygotowawczych. Przy drążeniu chodników stosuje się kombajny chodnikowe. We wszystkich wyrobiskach ścianowych wskaźnik mechanizacji wynosi 100%, zaś w wyrobiskach chodnikowych węglowych i kamienno-węglowych dochodzi do 75%. Pomimo że obszar górniczy kopalni Wujek liczy prawie 8 km2, faktyczna eksploatacja prowadzona jest na obszarze 4 km2. Powoduje to, że wskaźnik natężenia w eksploatacji przekracza poziom 2000 ton na 1 km2. Dodać do tego trzeba, że wybieranie węgla odbywa się pod terenem silnie zurbanizowanym. Węgiel produkowany jest tu w kilku tak zwanych sortymentach handlowych, a mianowicie kostka 1, kostka 2, orzech 1, orzech 2, groszek i miał. Posiada on najniższą zawartość siarki, nie przekraczającą 0,6% w podstawowych sortymentach oraz najniższą zawartość popiołu wynoszącą od 5 do 7%. Z uwagi na wysoką kaloryczność oraz małą zawartość popiołu i wilgoci eksploatowanych węgli oraz stosunkowo dużą ich zwięzłość, węgle te nadają się do dalekich transportów kolejowych i morskich, będąc jednocześnie bardzo dobrym surowcem energetycznym.
Kopalnia Wujek posiada zakład przeróbczy, w którym wzbogaca się węgiel i dostosowuje do parametrów handlowych. Stosowane tu metody pomiaru parametrów jakościowych umożliwiają dostosowanie się do wymagań i potrzeb odbiorców. By dotrzymać wysokie parametry jakościowe węgla, prowadzi się ciągłą kontrolę procesu produkcyjnego, stosuje się urządzenia izotopowe do automatycznego pomiaru parametrów jakości węgla oraz do natychmiastowego określenia zawartości siarki. Dziennie transportem kolejowym i samochodowym ekspediuje się z terenu kopalni ponad 8 tysięcy ton węgla do odbiorców krajowych i zagranicznych, co daje w skali roku około 2 milionów ton. Największymi odbiorcami w Polsce są elektrownie, m.in. Kozienice, Łagisza i Łaziska. Nie znaczy to, że nie przywiązuje się tu wagi do sprzedaży węgla mniejszym odbiorcom. Na terenie całego kraju jest ich kilkudziesięciu. Rocznie kopalnia sprzedaje ponadto węgiel do tysięcy indywidualnych odbiorców. Ponad 40% produkcji węgla, w tym przewaga sortymentów grubszych, jest eksportowana na rynki wielu krajów świata. Największymi importerami węgla z kopalni Wujek są obecnie Irlandia, Szkocja, Austria, Niemcy, Czechy i Chorwacja. Węgiel wysyłany do tych krajów cieszy się bardzo dobrą opinią użytkowników, którzy wyrażają chęć dalszego zwiększenia jego zakupów.
Równolegle z procesem eksploatacyjnym w kopalni prowadzi się w konsekwentny sposób działalność o charakterze proekologicznym. Między innymi likwiduje się zbędne wyrobiska przy użyciu mieszanki piaskowo-kamiennej. Wykorzystuje się do tego kamień uzyskiwany w trakcie procesu technologicznego wydobycia węgla, który kruszy się w specjalnych urządzeniach. Pyły dymnicowe powstałe przy spalaniu węgla w elektrowniach dotychczas były składowane na powierzchni ziemi, stanowiąc duże zagrożenie dla środowiska naturalnego. Od kilku lat są one dostarczane w zamkniętych zbiornikach transportem samochodowym lub kolejowym do kopalni. Tu, przy pomocy sprężonego powietrza, są przepompowywane z cystern do zbiornika podsadzkowo-pyłowego. Podobnie jak i piasek dostarczany głównie transportem kolejowym. Rodzaj mieszanki zależy od jej przeznaczenia. Pyły dymnicowe wykorzystuje się także w celu doszczelnienia zrobów zawałowych. Mimo rosnącej mechanizacji i automatyzacji, praca górnika wymaga współdziałania wielu służb w celu poprawy warunków bezpieczeństwa pracy.
165.
Ważną rolę odgrywają w tym względzie zespoły pracujące na powierzchni i decydujące m.in.
No to za 10 minut, dobrze.
o całym procesie technologicznym kopalni. W ramach szeroko rozbudowanego systemu zabezpieczeń niepodważalną rolę odgrywa m.in. stacja sejsmiczna, gdzie pracujące urządzenia rejestrują wszelkie ruchy pracującego non-stop górotworu. Także stała kontrola systemu wentylacyjnego kopalni przyczynia się do bezpiecznego prowadzenia robót.
Panowie, zgłoszenie na oddziale siódmy, zagrożenie gazowe. Proszę wziąć aparaty, pełne wyposażenie i zgłosić się na nawierzchnię 10 oddziału siódmego do penetracji.
W kilkudziesięcioletniej historii kopalni wypracowano szereg metod pozwalających na stałe zmniejszenie zagrożenia wypadkowego. Istotną rolę odgrywa działalność Górniczej Stacji Ratownictwa oraz rozbudowa zakładowego systemu ochrony zdrowia. Nad stanem zdrowia wszystkich pracowników czuwa zespół doświadczonych lekarzy oraz personel przyszybowego punktu opatrunkowego. Już w połowie lat 60. uruchomiono na terenie kopalni zakład fizykoterapii z solarium, sauną, basenem i oddziałem rehabilitacji ruchowej. Przeobrażenia, jakie następowały w prawie stuletniej historii kopalni, obejmowały nie tylko sfery techniczno-produkcyjne, ale i socjalno-bytowe, mające przecież istotny wpływ na pracę całej załogi. Jej część pracuje także dla potrzeb miasta, między innymi w rozlewni wody mineralnej i w olbrzymiej kotłowni, pracującej głównie dla potrzeb miejskiego ciepłownictwa.
Mówicie, romantyzm, głupota, a może to po prostu tęsknota. Wiatr wieje i serce się kruszy, a w głowie już
Ważnym wydarzeniem w życiu załogi było oddanie do użytku w 1977 roku nowego gmachu Zakładowego Domu Kultury. Stworzyło to warunki do organizacji koncertów, festynów, zabaw i imprez teatralnych i filmowych. Środowisko skupione wokół Domu Kultury konsekwentnie realizuje program edukacji kulturalnej poprzez rozbudzanie zainteresowań sztuką, rozwijanie amatorskiego ruchu artystycznego czy kultywowanie tradycji górniczych.
Words tangled in her hair, words soon to disappear.
Witamy słuchaczy rannej zmiany, zapraszamy do głośników. Dziś imieniny Weroniki, Brunona i Sławomira. Solenizantom składamy jak zwykle serdeczne życzenia.
Zmienia się krajobraz wokół kopalni. W rejonie pobliskich ulic, niegdyś tradycyjnie zabudowanych przez charakterystyczne familoki o najniższym standardzie mieszkaniowym, wyrosły nowe, wielorodzinne kolorowe domy. W bogatym programie działalności socjalnej ważne miejsce zajmuje letni i zimowy wypoczynek pracowników i ich rodzin. Kopalnia posiada dom wypoczynkowy Anna Maria w Zakopanem o 61 miejscach noclegowych. Jest to ośrodek, w którym można przebywać cały rok. Po modernizacji wraz z zapleczem rekreacyjno-sportowym spełnia on wszelkie wymagania nawet najwybredniejszych turystów. Oprócz tego załoga kopalni korzysta z ośrodków innych zakładów, jak również wykupuje miejsca wczasowe w przedsiębiorstwach i agencjach turystycznych.
Najbliższe lata działalności kopalni Wujek to nie tylko dalsze unowocześnienie wyposażenia technicznego, mechanizacji i metod produkcji. To także udostępnienie nowego nadania górniczego zawierającego 300 milionów ton węgla. To przedłużenie żywotności kopalni do końca XXI wieku. To ograniczenie wysiłku człowieka do niezbędnego minimum, szczególnie w pracy na dole kopalni. To w najbliższej perspektywie obchody stulecia istnienia kopalni węgla kamiennego Wujek, której wiekową historię tworzyli głównie bezimienni górnicy patrzący na nas ze starych fotografii.